No hej, to mój pierwszy odcinek i sorry, że nagrywam telefonem, ale nie chciało mi się ściągnąć ta aplikacja do nagrywania, więc dzisiaj akurat będę nagrywała telefonem. No, to jest moja postać. To są moi znajomi online. Wiem, troszkę mało, ale wiecie, niektórzy są w szkole, bo... No właśnie. Czekaj, napiszę, że nagrywam. Okej, napisałam. Dzisiaj chcę nagrać mega prezenty, ale nie wiem, czy ktoś mi da. Bo niektórzy są tacy, wiecie. No, szkoda, sorry, że telefonem, ale wiecie. Nie chciało mi się ściągnąć ta aplikacja Bandicam. Ale jak będę nagrywała następne filmiki, to postaram się ją jak najszybciej ściągnąć, więc jak będziecie chcieli coś napisać w komentarzach niemiłego, no to proszę was. Ja poświęcam na to czas. Mówię, nie obrażajcie, że telefonem i w ogóle, no bo ja to wiem. Czekajcie. No, nie spodziewałam się, że tego. Jakby co, to jestem Hip Hop 0132 na Movistar Planet, więc jak chcecie, to możecie zapraszać. Jak nie będę przyjmowała niektórych, no to się nie dziwcie, no bo mam 13 level, jeszcze nigdy nie miałam VIP-a. Nigdy. Może będę miała dopiero w piątek, za 2 dni albo za tydzień. Ale tak to nigdy nie byłam, więc mogę tylko mieć 200 znajomych, a jak będę miała VIP-a, to będę każdego przyjmowała. W liście życzeń nic nie mam, bo dzisiaj koleżanka wszystko mi kupiła, to co właśnie mam na sobie. To mi to wszystko kupiła. Dziękuję Miley Fiary, jakoś tak. Czekajcie, zobaczę na jej profil.
Ona jest spoko, możecie ją zapraszać. Miley Fiary, o, właśnie. Czekaj, pokażę wam, ile ona mi prezentów dała, masakra. Jeszcze chyba z 5 puzdra, 5 pustr. No, pozdra, jak to się tam nazywa. Więc bardzo jej dziękuję, że tyle dla mnie zrobiła. O, właśnie, to wszystko mi dała dzisiaj. Więc bardzo jej dziękuję. Czekajcie, bo jeszcze nikt tego. Wiecie, nie jestem taka popularna, więc nikt nie pisze hej JT i w ogóle. Jak będą patrzeć moje filmiki na YouTube, to może tego, jak się nazywa. Sorry, że tak cały czas gadam, ale lubię gadać. O, o niej to dostałam. Znaczy tutaj jest... O, pozdrawiam Kate 183, za fajną bluzę mi dała. No, Jessica 564 też pozdrawiam bardzo. Dziękuję za poduszkę do pokoju. Choć taką mam, ale dobra. Pozdrawiam. No właśnie, no ona mi dawała. Widzicie? Widziula WP też pozdrawiam. Emolol też pozdrawiam. Alicję też pozdrawiam. Paula MSP64 też pozdrawiam. Jal 0132 to moje konto, więc to mnie pozdrawiam. O. Dworcową pozdrawiam 34. Emolad. O, Emo Ładna też mi właśnie dała tą sukienkę, co widzicie z listy życzeń. Ja się dziwiłam, że mi dała za 1600 SC taką ładną sukienkę, ale też była VIP-em i właśnie Emo Ładniej też dziękuję, bo mi dała 11 pozdrowień specjalnych, więc bardzo dziękuję jej. Polka 147 pozdrawiam. Nina The Killer 2 też pozdrawiam bardzo. Maja 200317 też pozdrawiam bardzo. Krymys też pozdrawiam. Violettę też pozdrawiam. Tam to są moje, z moich kont. Ciuchy, żeby sobie mieć. No to są moje. O, i właśnie miałam takiego chłopaka, ale ze mną zerwał. O, Elizę też pozdrawiam. Violettę też pozdrawiam. Miałam takiego chłopaka. I on mi dał sukienkę za 250 SC normalnie. I bardzo mu dziękuję. To jest Kubakao. No ale niestety zerwał. O, ale z innego konta mi dał, usunął, bo to był hipę hopek. I to właśnie sukienkę mi dał za 250 SC. Bardzo mu dziękuję. Olginas dziękuję. Josette JT też. O właśnie, Josette JT. Nie wiedziałam, że ona nagrywa na JT. Zaprosiłam ją normalnie do znajomych, a się okazało, że nagrywa. I też ją bardzo pozdrawiam. Fajne ma filmiki.
No. No i co tu wam jeszcze pokazać? A tu mam ten, no widzicie, VIP-em nigdy nie biłam, bo nawet nie mam tego znaczka, no to... Tego. No znajomych mam mało, bo wiecie, mam 51 znajomych tych VIP-ów i zbieram, żeby mieć 100, żeby mieć celeb chociaż. A jak tego, to być tym, jak to się nazywa, dżukiem czy jakoś tak, już nie pamiętam. A już mi ręka boli. No sorry jeszcze raz, że mam taką słabą jakość, że mam telefonem nagrywam, ale wiecie, zrozumcie chociaż trochę. No a tu mam no 51 znajomych. O. Też cię no, ja cię już pozdrowiłam, Maja Fiary, jakoś tak. To więc tego. Cię pozdrowiłam. No ja już ją dawno pozdrowiłam, bo po prostu 5 pust i tyle prezentów to masakra. I Emo ładną jeszcze raz. 11, 12 chyba, już 13 nawet tych pozdrowień dostałam. Nawet wam mogę w pokoju pokazać, bo mam wszystkie tamtego. Też dziękuję bardzo. Dziękuję też za wszystkie prezenty. Jak chcecie, to zapraszajcie. No, tu macie, o, jak się nazywam. Chcecie, to zapraszajcie. O, właśnie, to jest mój pokój. Może taki nieładny, ale dobra, tam ujdzie. W zapomniane. No to jest mój pierwszy filmik, więc może tak mi O, tu mam wszystkie te. Tu są wszystkie te czekoladki, tu mam ten stand. O, już mi daje prezenty. Dziękuję bardzo, ale nie musisz. Ona mi zawsze, ona pisze, że mi wszystko daje. Ona jest kochana. No mam ją na Facebooku, ale nie pokażę wam. Więc tego.